Dzień dobry, kłaniam się nisko Państwu. Tym razem naszym gościem jest Andrij Deszczyca, ambasador Ukrainy w Polsce. Dzień dobry, panie ambasadorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, ale niestety dzień nie jest dobry.
Właśnie chciałem powiedzieć, sformułowanie dzień dobry jest wyłącznie grzecznościowe w tej sytuacji.
Ale potrzebny, potrzebny, panie redaktorze, powinniśmy podtrzymywać jeden drugiego i to wsparcie i partnerstwo jest nam bardzo potrzebne.
Prezydent, mam nadzieję, że pan je odczuwa ze strony Polaków. Ja mogę we własnym, ale sądzę, że to zdanie podziela wielu z nas, wielu Polaków, powiedzieć panu, że no co mogę panu powiedzieć, oprócz tego, że jesteśmy z wami i bardzo wam współczujemy. A wiemy co dobrze, to chciałem to pytanie zadać później, ale to może zadam pytanie teraz. Co Polska może zrobić dla Ukrainy teraz, w tej sytuacji?
No jeszcze dziś, już dzisiaj doszło do rozmowy prezydentów o 5 nad ranem i prosimy Polskę o to, żeby Polska wspierała Ukrainę na arenie międzynarodowej, o to, żeby budziła Zachód i Unię Europejską i NATO i w kierunku takim, żeby te instytucje już teraz, już w tej chwili wprowadziły te sankcje, o których, mocne sankcje, piekielne sankcje, o których mówili wcześniej.
No, słyszy pan o tym, o zapowiedziach szefa unijnej dyplomacji, który mówi o tym, że zamrożone zostaną aktywa finansowe Rosji, zostaną wprowadzone sankcje, jakich nigdy jeszcze Rosja nie miała. Ale czy to wystarczy?
Nie wiemy, zobaczymy, jak to będzie działać. Potrzebujemy teraz przynajmniej czegoś takiego, czy takich działań i takich decyzji, które by powstrzymały Putina od wydania nakazów na dalszą inwazję.
Ale w zasadzie wygląda to w tej chwili tak, jeżeli oczywiście te informacje się potwierdzą, bo żyjemy w świecie, w którym, jak powiedział prezydent Zełenski, atakują nas nie tylko bomby, ale też fake newsy, to mówi prezydent Ukrainy. No, niemniej jednak, jeśli te informacje, które mamy, się potwierdzą, to atak na Ukrainę jest prowadzony w zasadzie z każdej strony, to znaczy od strony Białorusi, ze wschodu, czyli z Ługańska i Doniecka, no i z południa, to znaczy z Krymu. Być może potwierdzą się informacje o desancie morskim w okolicach Odessy.
Panie redaktorze, mówimy o wojnie. Mówimy o tym, że Rosja zaczęła wojnę przeciwko Ukrainie. To nie jest taki atak, do którego oczekiwaliśmy, że może dojść na Donbasie, ale to jest wojna przeciwko Ukrainie, którą wypowiedział Putin.
W tej chwili bomby i rakiety spadają w zasadzie na miasta w całej Ukrainie.
I to jest wojna.
Jeżeli rzeczywiście atakuje się Iwano-Frankowsk, czyli miasto przy granicy z Polską, to widać, że tak naprawdę nie chodzi o odbicie Donbasu, tylko chodzi o, no właśnie o co? O to, żeby Ukraińców przekonać do tego, że muszą się poddać, że muszą się dogadać z Rosją za wszelką cenę?
Panie redaktorze, no nie mogę w tej chwili potwierdzić, że to są rakiety, które padały na Iwano-Frankowsk czy Łuck. Wybuchy, rzeczywiście doszło tam do wybuchów, ale nie wykluczam, że to mogą być wybuchy spowodowane jakimiś działaniami grup dywersyjnych. Natomiast czego chce Putin, i on o tym powiedział, on chce, żeby Ukraina się poddała, ale i przystała na jego warunki. Ale nie jesteśmy, nie możemy tego sobie pozwolić i dlatego walczymy, i dlatego bronimy się, i dlatego stawiamy opór. I to robimy na wszystkich kierunkach, na wszystkich naszych granicach, które zostały zaatakowane.
No to jest pytanie o morale nie tylko liderów Ukrainy, ale całego społeczeństwa. Czy Ukraińcy są gotowi na to, by rzeczywiście tak wiele zaryzykować? No, czy po prostu nie będzie tak, jak chciałby tego Putin, że presja społeczna będzie taka, by dogadać się jakoś z Rosją, by przestali ginąć żołnierze, bo niestety już zaczęli.
Panie redaktorze, w ostatnich tygodniach bardzo dużo osób zgłosiło się do oddziałów obrony terytorialnej i wyrazili swoją gotowość do wstąpienia do obrony terytorialnej i do obrony swoich miejsc zamieszkania i miast, w których mieszkają. Także społeczeństwo jest przygotowane do tego, żeby oddać odpór agresorowi.
12 po dziewiątej naszym gościem jest Andrij Deszczyca, ambasador Ukrainy w Polsce. Panie ambasadorze, dochodzą do nas informacje z Kijowa, z Charkowa, z większych miast Ukrainy, no, że panuje tam skądinąd zrozumiały coraz większy niepokój. Ludzie próbują uciec z miasta, ludzie próbują, wypłacają pieniądze z bankomatów, robią zapasy żywności. No i pytanie brzmi, czy pan się nie obawia, że to może się przerodzić w panikę?
Panie redaktorze, no oczywiście zdaję sobie sprawę, że ludzie są przerażeni i przestraszeni, <laughs> ponieważ nikt nie oczekiwał, że w XXI wieku może dojść do wojny w centrum Europy. I <clears throat> oczywiście ludzie próbują sobie zrobić jakieś zapasy i przygotować się do ewentualnej możliwej inwazji w głąb Ukrainy. Natomiast nie wykluczam też tego i zaczynamy o tym rozmawiać. Byliśmy już wcześniej o tym rozmawialiśmy, ale teraz mówimy to bardziej pragmatycznie i praktycznie o tym, że będzie też fala uchodźców z Ukrainy do Polski. To zdajemy sobie sprawę. Tak samo jak mogą do Polski przyjeżdżać i obywateli Polski, którzy znajdują się na Ukrainie, ale też obywateli innych państw, którzy przebywają na Ukrainie i będą szukać możliwości wyjazdu do swojego państwa przez Polskę.
To rzeczywiście to jest coś, na co Polska się musi przygotować, ale ja jeszcze porozmawiam o tym, co się dzieje w Ukrainie.
Mówię o polityce, bo w zasadzie ta sytuacja militarna zmienia się co chwila. To jest pytanie takie, czy w ogóle Ukraina rozważa w tej chwili prowadzenie jakichkolwiek rozmów z Rosją, by, nie wiem, o powstrzymaniu ataków, o zawieszeniu broni?
No w tej chwili nie wyobrażam sobie, żeby były jakieś rozmowy. Wczoraj prezydent Zełenski próbował skontaktować się z Putinem i no, przekonać go, żeby nie podejmował decyzji o daniu nakazu czy rozkazu na atak, ale do takiej rozmowy nie doszło. Nie wyobrażam, żeby doszło w tej chwili, w tej sytuacji.
Rosjanie są karmieni przez media rosyjskie, przez państwowe media rosyjskie jakąś niewiarygodną propagandą, w której opowiadane jest im, znaczy przekazywane jest im, że odkrywane są masowe groby Rosjan na Ukrainie, że Ukraińcy palili ciała Rosjan na Majdanie. No, jakieś nieprawdopodobne, niestworzone zupełnie historie. To są właśnie te fake newsy, o których mówił prezydent Zełenski. Jak Ukraina się chce przed tego rodzaju atakiem bronić?
No, panie redaktorze, oczywiście, że Rosja będzie wymyślać różne historie i to jest znane z historii i zachowania agresorów, ale oczywiście musimy wspólnie właśnie pokazać światowi, że Rosja korzysta z po prostu fake newsów, korzysta
Ostatnie pytanie w tej części rozmowy to jest pytanie o to, kim jest w tej chwili Putin, bo mówi się, że Putin nie kontroluje tego, co robi, że stracił kontakt z rzeczywistością, Putin oszalał. Inni mówią, że to po prostu zbrodniarz wojenny i wcale nie oszalał.
no zbrodniarz. Jeżeli oddał rozkaz zabijać cywilów na Ukrainie i okupować Ukrainę, to jest zbrodniarz wojenny.
Radio RMF24, Interia.pl, tam dalszy ciąg tej rozmowy z Andrzejem Deszczycą. Słuchaczom RMF-u serdecznie dziękujemy. Panie ambasadorze, jesteśmy cały czas w internecie i ja mam tylko takie...
Ale ja już nie mogę, panie redaktorze, już nie mogę.
To ostatnie pytanie, zupełnie, zupełnie ostatnie pytanie, bo pytałem pana, co Polska może zrobić dla Ukrainy, a teraz chciałbym tylko spytać, co Polacy, co normalni Polacy mogą zrobić, by jakoś, nie wiem, wyrazić solidarność, by pomóc Ukrainie, bo doskonale chyba rozumiemy, że to nie jest normalna sytuacja, to jest nadzwyczajna zupełnie sytuacja, w której no, potrzebne są także gesty.
Jeszcze jedno pytanie. Tak. No tak, to jest <clears throat> wojna. Po pierwsze już od kilku tygodni odczuwamy to wsparcie, które okazują Polacy Ukraińcom i to wsparcie jest dalej potrzebne, wsparcie i solidarność. W pokazywane przez organizację demonstracji i różnego rodzaju akcji wsparcia Ukrainy wszędzie w Polsce, ale też uważam, że to jest jedna rzecz, a druga wsparcie tych Ukraińców, którzy tutaj znajdują się w Polsce, okazania im pomocy i przekazanie dobrego słowa, powiedzmy. <clears throat> I trzecia rzecz, przygotowanie się do tego, że może być więcej Ukraińców, ale którzy przybędą tutaj jak do sąsiadów, do dobrych sąsiadów.
Panie ambasadorze, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Dziękuję, że w tym bardzo trudnym czasie znalazł pan dla nas chwilę.
Dziękuję bardzo.
No, najlepsze życzenia i nasze wyrazy wsparcia chciałbym przekazać panu.
Dziękuję.
Jesteśmy z wami. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Kłaniam się, do widzenia.